To dopiero jest zabytek. To jest pierwszy podwójny C D od marki Denon z takim śmiesznym sterowniczkiem. Sterowniczek można było sobie na długim kablu przeciągnąć sobie daleko od bazy. Był produkowany tylko przez dwa lata, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. A ciekawostką właśnie był ten nietypowy sterowniczek. Dział Denona powstał, D J-ski dział Denona powstał w dziewięćdziesiątym roku i mieli za zadanie stworzyć sprzęt dla D J-ów. Pierwszy był właśnie ten model C D Denon D N cztery tysiące F, a stworzyli go na podstawie pierwszego C D, jaki Denon wyprodukował w osiemdziesiątym pierwszym roku i był to model trzy tysiące. Wyglądał jak baza kosmiczna. Ten też jest dość nietypowy. Mamy jeden sterowniczek, którym przełączamy pierwsza kieszeń, druga kieszeń. Tu mamy te dwa przyciski. Wybierając ten, potem wybieramy funkcję. Tu akurat wszystko robimy jogiem. Czyli jeżeli mamy track włączony, świeci się dioda na track, przełączamy sobie piosenki. Scan, możemy daną piosenkę sobie przewinąć. Ustawić tak zwany punkt startu scan. Search to jest szukanie, czyli przewijanie. Pitch jest to zwalnianie, przyspieszanie tempa. O. O. Nie ma typowego potencjometru znanego obecnie. Było wszystko robione tylko w ten sposób. I Play Cue to już każdy zna. Przełączając na drugą kieszeń, możemy drugą zrobić dokładnie to samo. Wybrać piosenkę, wybrać punkt startu, przewinąć trochę i ustawić tempo. Posiadał też scratch, co prawda ten scratch to jest dość archaiczny. Bardzo rzadki sprzęt. Grałem na takim przez parę lat na, w latach dziewięćdziesiątych i miło to wspominam.